Witam. Jutro przede mną zawody. Tak naprawdę pierwsze takie. Ma tam być 12 km biegu. W tym dużo przeszkód, bo chyba ze 40, jak dobrze pamiętam. Dzisiaj oglądałem te przeszkody, bo przysłali mi na maila, jak wyglądają. No to powiem tak, że 60% ich nigdy nie przechodziłem. Więc zobaczymy, jak to będzie. Na pewno będzie dobra zabawa. Czuję się już w miarę dobrze. Stopa dzisiaj poszedłem się przebiec, bo już nie biegałem od poniedziałku ze względu na tą stopę. Troszkę boli, ale to już nie jest ten ból, co był, więc jutro będzie ogień. Powinno być naprawdę dobrze. Ręce też prawie się wyleczyły, więc też będzie jakoś nieźle, no myślę. No i co, no zobaczę jutro, jak to w ogóle będzie, jak będzie start. Start mam tam około 14:30, więc dość późno. Liczyłem na to, że będzie zimno, że będą się tam wszyscy trzęśli, ale niestety ma być gorąco, znaczy gorąco, no 20 stopni, więc też nie jest źle. W sumie też fajnie, chociaż naprawdę liczyłem na trochę więcej zimna. Zobaczymy, no fajna zabawa, na pewno się na nic więc wielkiego nie nastawiam. Startuję w elicie. No, jak na mój wiek start w elicie to chyba naprawdę spore wyzwanie. No ale mam nadzieję, że będzie fajnie, nie? Na pewno mnie to zmotywuje do przechodzenia przeszkód, bo tam jest tak, że jeżeli nie przejdę jakiejś przeszkody, to muszę zdać opaskę elity i będę klasyfikowany w Open. Więc jest to jakaś na pewno motywacja. Tak? Zapowiedzieli start wszyscy mistrzowie Polski z tego roku, więc też będzie to, myślę, fajna rywalizacja. Startuję w drugiej grupie, więc też jest fajnie, bo jest motywacja do tego, że masz kogoś przed sobą, trzeba go gonić. Tak lubię, a poza tym będę też widział, jak przechodzą przeszkody. W sumie najbardziej to się obawiam ze względu już pewnie też na wiek i tych równoważni różnych, gdzie trzeba naprawdę dobrą równowagę trzymać. Niby nie mam z tym problemu, ale zauważyłem, że mam problem z wysokościami. Tam jest równoważnia na dość sporej wysokości i tego się obawiam, bo ostatnio widzę, że to jest u mnie dość spory problem. Mam nadzieję, że jakoś to pokonam w adrenalinie i jakoś się uda to wszystko przejść. No na pewno będzie super, no.
Będę z moją żoną, z moim bratem, bratową, więc będzie naprawdę fajny dzień mam spędzony w słońcu, trochę sportu, trochę rywalizacji, tego co kocham najbardziej, tak, więc zobaczymy. Jakoś tam jestem przygotowany, pewnie nie super, no bo przecież to też nie jest jakiś dla mnie wyścig, w którym mam walczyć i w którym będę robił wszystko. No na pewno wystartuję i dam z siebie wszystko, ale to też nie jest tak, że ja już jestem przygotowany. Przygotowany to będę na kwiecień, maj, te miesiące. Teraz na razie po prostu lekko się rozbiegałem, trochę nauczyłem się biegać, bo tak naprawdę nie biegałem, więc biegam dopiero od 2 czy 3 miesięcy, więc trochę się rozbiegałem, trochę z tymi przeszkodami pokombinowałem i zobaczymy. Liczę na to, że będzie fajnie. Jutro będę zdawał relację od samego rana. Pokażę, jak się do tego wszystkiego przygotowuję. No dzisiaj to normalnie zjadłem 2 posiłki, znaczy drugi dopiero zjem, bo się robi, gdzieś za godzinkę zjem. Byłem pobiegać 5 km, tak na rozluźnienie, w sumie na luźnej nodze. Dwie tempóweczki tylko zrobiłem, szybkie, takie na pobudzenie. No i to wszystko, tak? I odpoczywam i teraz się regeneruję. A jutro będzie ogień. Witam. Mamy 8:30. Tak jak obiecałem, dzisiaj zrobię relację z tego, jak się przygotowuję do startu. Jak to wszystko wygląda. Cały dzień postaram się zrelacjonować jak najlepiej potrafię. Wstałem teraz. Oczywiście załatwiłem się, tak. To podstawa toaleta. Pamiętajcie o tym, nie wstrzymujcie. <laughs> A teraz robię sobie picie. Będzie to woda wysokomineralizowana, pół litra. Do tego dodaję małą łyżeczkę soli i sok z połowy cytryny i łyżeczkę octu jabłkowego. I to wypijam, a co dalej to zobaczycie. A cały poranny zestaw wygląda tak. Sól himalajska, ocet, sok z cytryny i woda wysokomineralizowana. Dobrze, woda wypita, odpocząłem tam 5 minut, niecałe. Znowu mam zarąbistą fryzurę. Wczoraj byłem u fryzjera, nie chciał mi przyjąć, bo miał dużo ludzi. A chciałem być ładny na dzisiaj, ale się nie udało. Okej, teraz biorę, kładę się i metoda Wima Hofa, już o niej kilka razy mówiłem, czyli oddychanie, natlenianie mięśni, co dzięki temu szybciej się regenerują.
I naprawdę potem czuję się rewelacyjnie. Polecam każdemu. Robi się ogólnie 3 serie po 30 głębokich wdechów, szybkich wydechów. Na końcu wypuszcza się powietrze, wstrzymujesz i wytrzymujesz bez powietrza ile się da. I tak 3 razy. Za czwartym razem robisz samo, tylko jak wydychasz powietrze i zostajesz bez powietrza w płucach, robisz jak największą ilość pompek, tak? I naprawdę działa to rewelacyjnie. A jeszcze nie powiedziałem najważniejszego przy tym oddychaniu. Jak już nie możecie wytrzymać bez powietrza, to wdychacie powietrze i wstrzymujecie oddech na 15 sekund, wypuszczacie i zaczynacie od nowa całą serię. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. Pomaga chyba we wszystkim, natlenia komórki, natlenia mięśnie, pomaga w szybszej regeneracji ran, jak jesteś przeziębiony, czy chory, czy cokolwiek, boli cię głowa. Naprawdę rewelacja. Rewelacyjnie działa, więc naprawdę polecam. Polecam, przeczytajcie sobie tą książkę. Tu jest wszystko opisane, jak to działa i naprawdę jest zajebiste. Ja już książkę przeczytałem, nie wiem, może z rok temu. Tak naprawdę tą metodę stosuję od 2 lat i robię to codziennie i ani nie choruję, ani naprawdę i wstaję, nawet jak mnie bolą mięśnie, mam zakwasy jakieś czy coś. Wstaję, robię to i wszystko przechodzi. Czuję się dużo, dużo lepiej. Teraz jak zrobiłem pompki, to idę stanąć trochę na ręcach, bo też trzeba, a później będę robił rolowanie. No i teraz rolowanie całego ciała. Ja używam piłeczki. Roller już dla mnie za mało. Zaczynam od stóp i przechodzę do góry. Każdą część ciała roluję. Niedługo, tak po 15 sekund góra na każdą partię, tak.
Po rolowaniu przyszedł czas na mobilizację. Takie tam 5-10 minut, żeby tylko trochę rozruszać każde ścięgno, każdy staw i tyle, tak. Mam znowu coraz lepszą fryzurkę mam, jest super. Okej, to ja się mobilizuję. Nie będę tu tego nagrywał, bo to już wrzucałem, co robię. Jąkam często i nie wiem, co powiedzieć, ale to tak jest, że ja napierdzielam na żywca i się w ogóle nad tym nie zastanawiam. Po prostu mówię to, co w danej chwili mi przyjdzie do głowy i to wszystko, nie edytuję tego, nie ten, więc u mnie masz wszystko na żywca. Na żywioł idę. Mobilizacja zrobiona, rozciąganie też, więc teraz tylko pozostał prysznic. Zawsze po tym robię zimny prysznic, ale jednakże dzisiaj mam start, to robię prysznic naprzemienny, czyli zimno-ciepły. 5 minut, znaczy, przepraszam, 20 sekund zimny, 20 sekund ciepły, tak? I na koniec raczej ciepły, taki 2 minuty, żeby rozgrzać te mięśnie. I później najczęściej biorę i smaruję maścią lekko rozgrzewającą, nieduża ilość, taka, żeby podtrzymująca po prostu ciepło mięśni. I to na mnie zawsze działało super i zawsze to stosowałem przed wyścigami i zawsze się sprawdzało, więc robię tak jak kiedyś. Nic nowego nie wymyślam.
Kurde.
Okej, filmik, no, pieprzę już głupoty. Ten prysznic zrobiony, noga nasmarowana, założone skarpetki. Zawsze na podróż zakładam, bo noga trochę odpoczywa, jednak się siedzi w aucie, czy tam później będzie trzeba stać w kolejce, czy ten, jednak w tych skarpetkach noga trochę mi odpoczywa i się dobrze w nich czuję, więc zawsze je zakładam. Na bieg oczywiście nie założę, bo uważam to, że jest to bez sensu zupełnie. Jedynie przed i najwyżej później po, na lepszą regenerację, no to tak. Do tego założę długie spodnie, żeby cały czas ten mięsień był raczej rozgrzany. Dobrze, mamy 10:30, około 11 po 11 musimy wyjechać z domu, więc muszę zacząć chyba szykować jakieś śniadanie. Raczej planuję zjeść sporo jajek, do tego pomidory, puszka pomidorów, oczywiście masło klarowane, tak, olej kokosowy dodam, awokado, kiełbasę, tyle. Dość porządny posiłek zjem, bo start mam o 14:30, więc w sumie 4 godziny, więc posiłek będzie dość porządny, bo później już nic nie będę jadł, tak. Jedynie jeszcze później przed startem na godzinę przed wypiję kawę z olejem MCT i to wszystko będzie, tak.
Tak wygląda moja micha przedstartowa. 5 jajeczek, chorizo, kiełbasa podwawelska, puszka pomidorów, dość duża ilość masła klarowanego. I jedziemy. Zobaczymy, ile zjem. Bo jakoś na razie głodny nie jestem, bo rzadko o tej porze jadam, no ale jednak, żeby później nie mieć z tym problemu, wolę teraz to zrobić. Po śniadaniu kawa, oczywiście z olejem kokosowym, 2 łyżki i łyżka oleju MCT. Tak, na dobicie tłuszczu. No a po wypiciu kawy robi się to, co najważniejsze przed zawodami, żeby nie było tam większego problemu. Po prostu idzie się w domu kupę. No. To jest najważniejsza rzecz. Bo to jest masakra na zawodach. Przed zawodami iść gdzieś do Tojtoja, czy do jakiegoś kibla, czy coś. Chyba ze 2 razy w życiu tylko mi się zdarzyło i już powiedziałem, że nigdy w życiu tego nie zrobię. No. Najważniejsza rzecz, pamiętaj, zrób kupę. Druga rzecz, biorę omegę. Jednak ryb nie jadam, bo znaczy nie jadam, jadam, ale rzadko, raczej ryby u nas nie są za zdrowe, więc łykam tą omegę. I tak samo mam też witaminę D. W sumie, tak jak i keto kocur, uważam, że też jest to niepotrzebne. Najlepsze jest to, że mam saunę na podczerwień, w której mógłbym leżeć, ale oczywiście nie mam czasu. No więc łykam tą witaminę D. I tyle, no. Tak, już w moim wieku, jak już podchodzisz jednak pod tą 50, no to warto by było Q10, no bo tego nie ma jak uzupełnić, a ilość Q10 zmniejsza się z wiekiem, a jest to bardzo potrzebne. I sam zauważyłem, że jak brałem omegę i Q10 razem, więc nie wiem, czy osobno też tak działałoby, ale jak brałem razem, zawsze, zawsze jednak dużo, dużo lepiej się czułem i dużo lepiej mi się ćwiczyło. Więc Q10 na pewno warto i polecam. No ja akurat tutaj nie mam dzisiaj, więc nie wezmę. No ale to jest właśnie cała moja suplementacja. Ja raczej jestem anty, więc specjalnie nic nie biorę. Wystarczy, że człowiek dobrze trenuje, dobrze je i mu to starczy, tak? A teraz idę zrobić to, co najważniejsze. Posiedzieć w męskim pokoju. No, już jesteśmy. Idziemy się właśnie zapisać. Takie piękne tereny mamy. Tu moja żonka. Tam z przodu rodzinka. I idziemy zapisać się. O, tu już jacyś wystartowali.
I lecą. Niedługo ja tak będę. Zobaczymy, jak to będzie. Na gębie mnie oznaczyli. Teraz tak wyglądam kolorowo. Chociaż do czapki mi pasuje. Super. No, zapisany już jestem. Popatrzyliśmy trochę na przeszkody. Jakiś mały stres mnie łapie. To chyba głupie, nie? No, w moim wieku, żeby mnie stres łapał, nie? Chyba się.
No ja nie wiem.
Kurde, jakaś kupa mi się chce, czy coś, nie wiem. No jakoś wytrzymam chyba.
Z tą kupą?
Zobaczymy, jak to będzie na tych przeszkodach.
Rozgrzeweczka, szybciutko.
Zrób mi zdjęcie na tle tych młodych ludzi.
Właśnie nagrałem, jak to mówisz. <laughs>
Godzinę straciłem na jednej przeszkodzie.
O kurde.
Taka kolejka była.
No tam też jest na końcu. A, opaski nie masz też, oddałeś tam.
No się uparłem. 5 razy próbowałem. Tam ze 30% osób oddało. A już nie mogę nawet.
O której pan startował?
O 14:30, no.
14:30. Jeszcze se chyba nadciągnąłem to.
A.
To już koniec chyba.
Już końcówka ta, chyba 4 przeszkody, coś takiego. Lecisz, lecisz.
Nie, tak to wiesz. O kurwa, te przeszkody.
Ale jeszcze czas możesz zrobić.
Ja pierdykam. Która prostsza?
Ta przed którą stoisz, tą rób.
Nie byłoby to takie proste wtedy.
Drugą od połowy sprintuj, mówię ci.
Sorry, nie głosuj.
<laughs>
Jak tam? Dobry! Dobry, dobry! Nie musisz, jak nie chcesz. To próbuj.
Pierwszy raz robię takie rzeczy.
To tam, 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 tam.
Do przodu,
Nie pokazuj tego Adasiowi. Skąd to jeszcze ma tyle siły, powiedz?
Trzeba było nie wchodzić.
Ja to kurwa. No weź się odwróć i się tam złap.
Nie, no nie ma.
A na sianie fajnie, co? No.
Dziewczyny brakuje.
Prezes! Jedną czy dwie?
Na razie, trzymaj.
Tu tata możesz się turlać jak chcesz. Bokiem.
Młodego widziałeś?
Tam u tej pani najwięcej czasu straciłem, kochanie. U tej blondynki.
<laughs> Grubsi się tu turlali, spokojnie. <laughs> Jeszcze chyba z dwie przeszkody.
Wiem, ale jak nie wiem dzisiaj.
Spoko, wszystko się uwieczni.
I co, musiałeś opaskę oddać?
Kurwa, 5 razy.
To się kameruje.
Dobra, dawać chłop.
Poszli.
Jak ci jest wygodniej, tak. On działa w stronę tak samo. Jak? Tu się nic nie kręci. Wszystko działa. Jakby coś O, to jest jakaś 30. Brawo. Nie no kurwa.
To co zrobić? Ty, halo, halo, ty podskakujesz i to mogę.
No witam, jestem po wyścigu. Widać, jaki ryj mam czysty. Po prostu masakra. Załamany jestem. Cieszę się, że skończyłem. W sumie fizycznie super, cały czas biegłem, czy to była opona, czy to była trylinka, czy to była belka, czy pod górę, czy z góry. W sumie biegłem non stop. I jestem z tego bardzo zadowolony. No niestety opaskę musiałem zdać na przeszkodzie, tak jak mówiłem, ja nie jestem przeszkodowy, tylko wkurzony w ogóle, że się zapisałem do tej elity, bo to było głupie. Stoisz w kolejce przed przeszkodą, w sumie straciłem godzinę, więc w ogóle totalna, totalna bzdura dla mnie. I dlatego ja jak coś, to tylko Spartan, gdzie po prostu zapierdzielasz. Jak nie przejdziesz przeszkody, robisz te burpeesy i tyle, tak? I lecisz dalej. A takie stanie i czekanie na przeszkody, bo w głowie miałem, że nie chcę stracić tej, w głowie miałem, że nie chcę stracić tej opaski, żeby robić to przejścia. No to głupota dla mnie. Człowiek stoi, nie dość, że się człowiek nastał, to ostygnął, nie chciało mu się później biec i także się zmusiłem i ten. No i w sumie jestem zadowolony z tego, że przebiegłem, bo tak naprawdę trenowanie trenowaniem, ale jednak jak nigdzie nie startujesz, to treningi w sumie nic nie dają, tak? Więc w sumie się cieszę, że przebiegłem, trochę zawsze większe tempo, jest to rywalizacja, w sumie teren fajny, po lesie, po tym, no pięknie, tak naprawdę było pięknie, więc z tego jestem naprawdę zadowolony, tak? No a przeszkody jak przeszkody, muszę to jeszcze mocno nad tym potrenować. Jak wypadłem czasowo i miejscowo, to nie wiem, zobaczymy później, bo nie wiem nawet, jakie tu są kategorie, czy w ogóle się do jakiejś złapałem, czy nie. Jak ten będę wiedział, to się odezwę. No, na razie.
Nie ma jak to wypić kawkę w porządnym kubku. Pamiątka z ostatniego biegu. Super, i to mi się podoba. To jest taka pamiątka, która zostanie w domu i fajne. Nawet powiem, dla mnie dużo lepsze niż ten medal. Medal tak naprawdę nic dla mnie nie znaczy, bo nie wygrałem, nie byłem na podium, więc go nie zdobyłem, tylko go dostałem za to, że startowałem. A to jest fajne, bo wykorzystam, bo napiję się kawy kuloodpornej i będę miał więcej siły na następny bieg.